Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Witam z niemieckiej łazienki. Szału nie ma, a prysznice coraz droższe. No niestety. Także hmm, lepiej jechać gdzieś dalej. Francja, Hiszpania czy Maroko. Niemcy się nie opłacają. <laughs> Z wegańskim mlekiem cappuccino. Doczekałam się w Lidlu. Kawki. Wow, to jaka wielka. Za euro. Z wege mlekiem. Cudownie. No i co? I koreczek.
Żadna nowość po niemieckiej stronie. E, nawet e, klasycznie, tak, tak.
Klasycznie można powiedzieć, nie?
Niemcy bez korków, nie, to, to, to nie Niemcy.
Delikatne korkowanie, ale coś jedziemy. Słuchajcie, przestawiamy się, ponieważ będziemy przepakowywać auta. Podjedzie do nas samochód z naszej firmy i z innego busa będziemy zabierać towar, także no musieliśmy troszkę inaczej się tu ustawić. I jedziemy na Francję. Taka malutka sztaplarka i nią właśnie musimy poprzekładać towar. Ja biorę gumy i będę je kładła tutaj pod palety. Teraz musimy się troszeczkę cofnąć. Ała, patrzcie, co tu się dzieje. Mamy. Jest jeszcze szpara, będziemy coś zaraz kombinować tutaj. To tak nie może być. Słuchajcie, udało nam się wszystko przerzucić. Prawda?
Tak. Chociaż nie było to proste, wbrew pozorom nie dużo palet, bo, e, bo szesnaście, ale tych takich mniejszych.
szesnaście.
Ale u drugiego kierowcy, no to była trochę akcja skomplikowana, bo on miał to wszystko na busie. Musieliśmy, musiał podjechać bokiem do naszego tyłu.
Tak, ja to właśnie trochę nagrałam, no.
Aha, no tak, to, to kombinacji.
No trochę było kombinacji i usta- z ustawieniem przede wszystkim dwóch aut, nie?
Tak, tak, tak.
Żeby to tak było bezpiecznie, ale na szczęście no stanęliście idealnie tak naprawdę. Robotka szła, że tak powiem.
Dobra, bo ktoś chce tutaj wjechać, także na razie kończę, ruszamy. A po drodze nocne tankowanie. Właśnie się zmieniamy. Ja idę spać. A maszyna wcina. I Łukaszek siada za kółeczko. Dojechaliśmy do Belgii. Wcześniej byliśmy już na tej stacji. Troszkę się tam pogubiłam, jak toalety szukałam, bo gdzieś musiałam łazić po restauracjach na górę. Dzisiaj podejdziemy tylko po kawkę, prawda? Bejbuś. I po coś słodkiego może. <laughs>
Nasi znajomi nas pytali, ile wchodzi paliwa do ciężarówki.
A, no właśnie.
No to zaraz im pokażemy, ile wchodzi. Tak naprawdę kilka osób można było do, do pełna zatankować,
Obdarować.
obdarować.
Dobra, zaraz y, ku końcowi znowu coś nagramy. Moment. No tutaj akurat jest limit i zaraz tutaj ta kwota się wyzeruje i musimy dotankować, więc tutaj kłania się matematyka. I druga tura pierwszego baku. Mamy to. No i trzecia tura. Tak to wygląda akurat przy tym tankowaniu. Troszkę jesteśmy zaskoczeni. Ale jak tak trzeba, no to trzeba. I mamy finał pierwszego baku. Trochę to trwało. Myk, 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 myk. Myk, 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 myk. Jednak wracamy, <laughs> ponieważ okazuje się, że w tej samej maszynce musimy opłacić tankowanie, ponieważ na obu tych dystrybutorach widnieje numer dwanaście, który się właśnie zaświecił. Także wyrzucamy kartę i zawracamy. Dobra, znowu pielgrzymka. Ciach, ciach, ciach. I maszyna jest. Mamy to.
Tutaj już pierwsza partyjka. A nie, kończymy. A, kończymy tutaj już. Sorry. Czyli drugi baczek tyle. AdBlue akurat mamy, więc idziemy teraz po kawę. Jest jakieś czternaście stopni. Łukaniu, ty taki ładny jesteś wieczorem. Tak dobrze się prezentujesz.
Co jest to? Co jest to?
<laughs> Ładny, a ja nawet nie mogę się pokazać, bo
Czy ty już, już, już śpisz?
jest... <laughs> Nie, nie śpię.
Jakieś omamy masz, omamy masz jakieś.
Naprawdę ładnie wyglądasz. Nie, naprawdę.
Co mam zrobić?
No kawcia była.
No.
No ta. Poczekaj, i jakieś nasycenie ma być tej kawy? Coś dodajemy?
Nie, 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 nie.
Nie. Dobra. E, Okej, no.
Teraz chyba trzeba zapłacić.
Nie, czekaj. Ale czemu tu nie wskakuje żadna, że tak powiem, kwota? Ale człowiek się gubi, słuchajcie. No kawa, no okej. Ale ja nie chcę wybierać jakiejś wzmocnionej. Dark roast, yy, dobra, nie wiem.
Dobra.
<laughs> Complicated. One more time. Poczekaj, no dobra.
Czy, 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 czy.
<laughs> Łukaniu. No tutaj, no brawo ty.
Nie.
Ale ja rozpracowałam przed chwilą maszynę do tankowania, sam powiedz.
Tak, tak, pewnie.
Tak było. A? Słuchajcie, całe życie człowiek się uczy, całe życie, no. Kawka tym razem dla mnie. Dwa kubki, żeby mnie nie parzyło, bo nie było osłonek. Teraz będę jechać ja jakąś godzinę. Także muszę zatankować kawę. Teraz jesteśmy u celu. Wzięłam na śniadanie trzy rogaliki. Była promocja. Zapłaciłam za trzy, a dostałam cztery, także zaraz zrobię Łukaszkowi niespodziankę. Biegnę, lecę. Łukaszek dziarsko tutaj poodpina już pasy, bo pan będzie rozpakowywał towar na sztaplarce na magazynie i żeby mu ułatwić, zrobimy to za niego po prostu, no.
O, uwaga. Końskie tego, odchody, ale wysuszone. I co? My się zrzuciliśmy. Hmm, kurczę, coś mi oko łzawi. Mamy pauzę. No w takich słabych okolicznościach, że tak powiem. Słaby ten parking.
W ogóle e, pierwszy raz stoimy we Francji na takim dzikusie.
Także mamy taki troszeczkę survival, bo wiele słyszeliśmy na temat parkingów po, we Francji.
Takich dzikich.
No ale no tak, tak, tak.
Zawsze się staraliśmy unikać takich parkingów. No ale dzisiaj mieliśmy taką historię, że szukaliśmy tych parkingów, co prawda no na ostatnią chwilę, bo kończył nam się czas pracy. I co, pojechaliśmy na jeden.
Tak, i to był mega fajny parking, nie? Ten akurat był super, ale...
Tak. Ale tam był zakaz od dwudziestej drugiej do szóstej parkowania na tym, no, no tak, parkowania na tym parkingu.
Mhm.
Drugi był pełny parking.
Tak.
Trzeci, no trzeci to trochę żeśmy skuchę zaliczyli, bo pojechaliśmy,
No jakoś tak nas, no źle nawigacja po prostu wyprowadziła w taki mega drogi parking i taki prestiżowy, że tak powiem,
tak, E, więc, więc no już na ostatnią chwilę po prostu stawaliśmy, gdzie było miejsce.
gdzie było miejsce. Ale jak to my potrafimy z mm, batu kręcić, więc my sobie poradzimy. Jesteśmy w drodze do sklepu, ponieważ brakuje nam parę rzeczy ze spożywki. I co? Zobaczymy, co tutaj jest w pobliżu.
Znaczy najbliższy sklep, jak znaleźliśmy na razie, to jest ponad pięć kilometrów. I tak sobie idziemy po prostu.
Ale, ale co to dla nas, Łukaniu? No przecież my, my razem jak kuchenka z gazem.
Tak, tak.
My jesteśmy piechury, my się przejdziemy. Dla nas takie pięć kilometrów to jest naprawdę pikuś. I zresztą też pogoda fajnie nam dopisuje, bo jest ciepło, delikatnie wieje, ale ten wiatr jest taki przyjemny, rześki, chłodzący nawet. Więc co? No dziarsko.
Maszerujemy przez pola.
Nie.
Jakieś, znaczy jeszcze no nie przez pola, ale będziemy szli przez pola.
Słuchaj, no nie przez takie pola chodziliśmy, nie?
<laughs> Tak.
Także lecimy, będziemy dawać na bieżąco, co tam u nas.
Pewnie wrócimy z ciężarówki, jak już będzie ciemno, więc
O, być może. Patrzcie, jak tu w ogóle ładnie, jakiś taki stary wiatrak. No ładnie, no tak sielsko, o to mi chodziło. Jakaś taka wioseczka, szuwary.
Ale też lubimy takie miejscóweczki. Troszeczkę to tak resetuje głowę, taki spokój. Ej, jest nawet palma hiszpańska. Uuu. Fajnie, chociaż tyle z tej wyprawy. No, teraz nie udało nam się być w Hiszpanii, ale być może yy, przy następnym wyjeździe już w tamte rewiry będziemy jechać. Jeszcze nie dodałam, że na tym parkingu nie ma prysznica, także mamy naprawdę.
Ale są duże, duże kałuże. Zostały jeszcze po tej ulewie, co była ostatnio.
O, ja się śmieję, że my jesteśmy harcerze, że w kałuży się umyjemy. Nie, nie, no to jest tak, <laughs> taka przenośnia oczywiście.
No weź, no przecież nieraz się już myliśmy w kałuży, no weź. <laughs> Chyba mi też czasami wam się zdarzyło coś, nie?
E, Za dzieciaka wystawiało się miskę, ona się nagrzewała na słońcu. O! I były kąpiele. Ale tak poważnie, mamy taki prysznic kąpielowy, y, turystyczny. Kupiliśmy go w Decathlonie i faktycznie on się nam y, parę razy sprawdził. Tym bardziej, że mamy naczepę pustą, więc y, spokojnie możemy wziąć właśnie prysznic na naczepie. Też pewnie tutaj kierowcy, którzy nas oglądają, korzystają też z prysznica w formie tego baniaczka z wodą.
Sorry, no bo, bo dwa auta jadą, wiesz, sprzeciwko.
Aha, to najwyżej wpadnę tutaj.
Okej.
Wow, naprawdę wpadnę.
Okay.
E, także jeszcze jeden?
Idź w prawą stronę. No za nami jedzie.
Aha, no to może staniemy po prostu, żeby sobie mógł przejechać. E, no tak, właśnie chodzi mi o to, że znamy dwa sposoby prysznica na naczepie. Jeden to właśnie ten prysznic turystyczny, a drugi no to ten baniaczek z wodą. Także jeszcze mamy takie udogodnienia na tym wyjeździe, na tej pauzie. Także no, zapowiada się fantastycznie.
Tak, ale damy radę.
Damy, zawsze dajemy. Przechodzimy przez jakieś miasteczko tutaj, piękne.
A to taka okazałość.
Patrzcie, jaki budynek. Wow. Co to jest? Zaraz sobie przetłumaczę. I oczywiście zaraz przejdę na drugą stronę, bo wygląda no przecudnie. Nie wiem, yy, czy wiecie, właściwie nie wiecie, bo ja nigdy o tym nie mówiłam. Ja jestem olbrzymią fanką twórczości Tima Burtona. Oczywiście Łukaszek o tym wie.
Czego?
<laughs> Kogo?
A nie Donalda? Ducka?
<laughs> Kurczę, ten dom, ta posiadłość wygląda jak posiadłość rodziny Addamsów.
A ty tam w oknie stoi?
Coś pięknego.
Tam w oknie kto stoi?
Weź.
No tam na górze.
Wow. Przepiękna posiadłość. Przepiękna. Wiecie co? A teraz ja się czuję, jakbym była w Londynie. Łukaniu, jak ty myślisz?
W ogóle niektórzy nie dbają o osoby, które chodzą pieszo, tak jak my. No nie, no, no, no.
Dba, dbają, dbają. No troszeczkę jest tutaj.
Po drugiej stronie w ogóle nie ma miejsca.
No po drugiej nie ma, ale tutaj jest troszeczkę miejsca, żeby piesi mogli przejść. Już
No jakby ktoś miał trojaczki, miał taki duży wózek szeroki, nie przeszedł już. A?
z trójeczkami to chyba nie chodzą tak po ulicy, baby. No taka angielska troszeczkę tutaj, mi się wydaje, dzielnica w pewnym momencie była. Ładnie, fajne miasteczko. Podoba nam się.
Widzisz, chyba była promocja.
Ale fajna dzielnica.
Była promocja w Castoramie chyba na kamień taki zewnętrzny. Eee, kupisz dwa, trzeci gratis. I chyba się skrzyknęli tutaj wszyscy w okolicy.
Fajna, fajna dzielnica, taka mega spokojna i fajnie to wygląda, te domki. No i co? I jest Carrefour.
Zamknięty
Tadam! Nie, do dziewiętnastej trzydzieści. Baby, zobacz, co tu jest.
Dumbo.
<laughs> Dzielnia Dumbo, tak, byliśmy tam. Ostatnia paczka. New York, New Yorkers to my bierzemy oczywiście.
Czekała na nas.
Oj. Słuchajcie, mamy misję, żeby przejść przez drogę i nie dać się ochlapać.
Dodamy tylko, że już jest chłodno. No, że już, że jest nie tak ciepło.
Tak, już trochę jest zimno.
Więc, a mamy jeszcze do auta jakieś trzy kilometry, więc jak nas ta woda schłodzi.
Oby nie. Poczekaj, przyczaimy się. Dobra, teraz tutaj na drogę jakby strzela.
Tak.
O nie, aż tutaj, bo tu jest aż mokro. O, dobra, <laughs> chyba te...
Nie, nie. Udało się, jesteśmy, o, bez kropelki żadnej. Jesteśmy już w aucie. Wzięliśmy takie dwa serki na spróbowanie. Niestety nie było żadnego serka z truflą. Żałuję bardzo. I wzięliśmy ten serek, ponieważ dwie osoby przy nas go wzięły. I mówimy, oho, chyba jest jakiś niezły. Wiecie co? Serki petarda. A ten? Ten to już w ogóle. Przepyszny. Polecajka. Ten ok, taki puchaty, puszysty taki, ale no ten coś pięknego. Z oliwkami, naprawdę pyszny. Dobra, jesteśmy po rozładunku. To jest chyba ze sto stopni, musimy szybko ogarnąć ten bałagan. Niestety nic nie nagraliśmy z samego rozładunku. Jakoś ostatnio trafiamy na firmy, gdzie jest zakaz po prostu filmowania. Niestety. Nie no dobra, uwijamy się, bo chyba zaraz się po prostu rozpuścimy. Jesteśmy wypakowani, naczepa ogarnięta. Teraz chwilę tutaj poświęcimy na ogarnięcie środka naszej ciężarówki, bo jest tutaj lekkie coco jumbo.
<laughs> Tak, no trochę intensywny dzisiaj dzień był, więc tak, sprzątamy w środeczku, ponieważ dzisiaj jest piątek, my już kończymy tydzień pracy. Chcemy mieć na weekend już ogarnięte wszystko. Stanęliśmy na tym samym parkingu co ostatnio, nam się udało i w okolicy jest basen i taki jest plan, że
Na weekend, no na weekend, no właściwie w weekend chcemy tam pójść jutro, może w niedzielę też, pogoda dopisuje, także no liczyliśmy właśnie na jakieś takie, na jakieś fajne spędzenie czasu,
tak, tak, aktywne przede wszystkim.
tak, teraz na, na, na tym weekendzie. I też właściwie tutaj to miasteczko nam się bardzo spodobało, bo wszystko tutaj jest. Są sklepy, są jakieś kawiarnie, knajpy, restauracje. No naokoło coś tutaj się dzieje, więc myślę, że na, na weekend to jest taki dobry parking, nie?
Bardzo dobry parking, jest co robić.
Tak, no i dodatkowo właśnie ten basen jest taką fajną atrakcją, także no stroje mamy kąpielowe, ja mam stroje, Łukaszek ma...
Ja też.
<laughs> <laughs> Ma strój na plażę, kąpielówki. No, no i co? No i zobaczymy, może się uda. Znaleźliśmy adres, także będziemy próbować.
Tak.
Trzymajcie kciuki. Wybraliśmy się na basen. Jak widać.
<laughs>
Jak widać po moim stroju.
Tak, znaleźliśmy właśnie w okolicy, dosłownie bardzo blisko parkingu, miejski basen, tu w prawo musimy iść.
Aha.
A więc idziemy, wyglądał na zdjęciach całkiem spoko. A więc idziemy sprawdzić, a że mamy trochę wolnego.
I pogoda dopisuje.
Dopisuję.
Jest ile stopni?
Oj, nie wiem, ponad trzydzieści jest, no.
Ponad trzydzieści to tak sporo. Więc warto skorzystać, trochę się schłodzić. Co prawda ja nie potrafię pływać. Oj, ale Łukaszek umie.
Mam taką, taką e, umiejętność taką, tak, nadzwyczajną.
Umiejętność, taki ma dar. Ja niestety jak byłam mała, topiłam się i troszkę się boję.
Ale są tego plusy, bo zawsze mogę być ratownikiem w takich sytuacjach, więc wiecie sami.
Tak, tak, jak, jak gdzieś korzystamy z basenu, to zazwyczaj <laughs> tak, mamy jakieś tam dmuchane koła, no wiadomo, nie, <laughs> nie aż tak, ale jakieś koło.
Asekuruję. Te kaczuszki takie mamy tutaj na rączki.
Właśnie kiedyś byliśmy na wakacjach, to mega wspominamy pluskanie się w basenie na takim dużym dmuchanym kole. I co? I tak, no tutaj tego koła wiadomo, o, jesteśmy chyba, tak?
Tak.
O, tak to wygląda. Także my znowu w tym miasteczku, ale w jakiejś maszynce się ponoć płaci. Chyba ona jest tutaj naprzeciw.
Tutaj. Ale chyba też można zapłacić.
O, fajnie to wygląda, kawałek tam widać.
Chyba też możemy zapłacić w kasie.
Dobra, zaraz wejdziemy, to Wam wszystko pokażemy.
O, dziewięć euro.
Dobra, weszliśmy. Wstęp kosztował cztery pięćdziesiąt euro, tak?
Tak od osoby.
Od osoby. Wow, jest mega zielono, nie będę tak tutaj nagrywać, bo wiadomo. Nie, no super to wygląda, słuchajcie, wow. Fiu, fiu, ile miejsca.
Skończył nam się gaz do kuchenki, a że czajnik nam nie działa, jak już wiecie, potrzebujemy gdzieś gotować wodę.
Tak.
Zobaczymy, czy tutaj właśnie w tym takim ogrodowo-budowlanym markecie znajdziemy te buteleczki. Car- cartridge to się nazywa? Jak się nazywa?
Tak, tak, karteczny.
Cartridge. Już yy, odwiedziliśmy parę sklepów gdzieś tutaj na trasie, ale niestety na, na stacji no nie uśmiecha nam się kupować, bo na stacjach drogie są te dokładnie, więc no zobaczymy, zobaczymy, czy ten...
Trzy razy droższe.
Oj, sorry, sorry, pasy. Czy ten markecik nas miło zaskoczy. Lecimy, damy znać. Tylko na razie są grille, ale no nie wiem, nie wiem. Pan nam pokazał półkę z takimi rzeczami i faktycznie są butle, ale one są
Nie do kuchenek.
mm, nie do kuchenek. No nic, szkoda.